Z tej strony Antek. Dzisiaj po prostu zrobimy kilka bitew w Jurassic World Alive. Choć w sumie jeden lub kilka. Tak dokładnie. Bo nie patrzyłem, ile tutaj jest bitew. Choć mi się tak wydaje, że 3. No to zaczynam. Ale kurka wodna, jednego nam już pokonał. Trzeba będzie coś na to zaradzić. Ten ich niedźwiadek Arctodus jest silny. No nie, no już nam tylko jeden został. O, teraz będzie dobry atak, zobaczcie na to. Widzieliście, jakie to było straszne? Już nie żyje ten Arctodus. Został nam jeszcze tylko ostatni do pokonania, czyli Brontotherium. On też jest silny. Choć ma tylko level 6, a mój ma 11. A wiecie, jak żartobliwie nazywamy tego Anurognata? Straszny Anurognat, bo gdy się patrzy na ten jego atak, to te jego oczy tak strasznie wyglądają. Po prostu śmieszne to jest trochę, ale też i straszne. No nie. Co to był za atak? Widzieliście, jak nam z szarży przywalił? Czekajcie, najsilniejszy możliwy atak. Straszny atak. Jest! Pokonany, dobra. Pierwsza bitwa skończona. Czyli są 3 bitwy. No to tacy są przeciwnicy w następnej bitwie. Spróbujmy. W sumie mam jeszcze mamuta nosorożca włochatego i giganotozaura, jak gdyby mi się coś nie udało lub źle poszło. Więc jestem uzbrojony. Ja mam 4 zawodników, oni 3, więc gdy jakiś mój ostatni będzie mieć mało życia, to przyłączę na mojego dodatkowego, czyli nosorożca włochatego i wtedy będę miał większe szanse. Dobry pomysł, prawda widzowie? No to trzeba go zaatakować. O! <laughs> Mamy już pewną ilość.
Ale to jest po prostu straszne, jak takie całe stado tych anurognatów po prostu leci i nas niszczy. Albo przeciwnika, zależy kto ma anurognata teraz. Ło kurcze, co to było? Widzieliście, jak nas walnął? O nie, teraz mamy tylko ten słaby atak do użycia. A i tak 497 już zadałem tym słabym atakiem. Dobrze idzie. Nie trzeba tym razem tego najsilniejszego użyć. Jak widzicie. No. Dobrze mówiłem. Prawdopodobnie ten już pokona naszego anurognata malutkiego. Choć nie, jeszcze nie. Dobrze. Fajnie, że jesteśmy szybsi od niego. Co? Czy ja go na hita powaliłem? Okej. Sukces, bardzo mi się to podoba. Bo jakaś nagroda teraz jest ciekawa. O. Zwykła paczka. O. Okej. I trochę mamuta włochatego. Super. Tacy są przeciwnicy ostatniej bitwy. Choć czekajcie, mamuta włochatego może zmienię na tego. Na akrokantozaura, bo ten... Trzeba czasami się czymś bronić, żeby mieć akrokantozaura w zanadrzu, który ma sporo życia. Do silnych bitew w sumie, gdy ma się, ale czy nie ma się żadnych legend, to wtedy poleciłbym Diplodoka, jeśli ma się podobne dinozaury co ja. Bo on ma dużo życia, a ataku też ma sporo, więc bardzo mi się podoba właśnie Diplodok w tej grze. Co to było? Jeszcze nigdy tego ataku u Aureliusa nie widziałem. Nie tak nas popycha. Ale i tak nic nie zrobi. No nie. Oj, oj, oj. Uwaga. Bum! <laughs> Na strzała poleciał. Choć trochę nam trudności przysporzył. Trzeba przyznać. To jest... Bo nie zdążyłem przeczytać.
Choć to jest ten leniwiec prehistoryczny. Chyba Eremoteryzm, tak mi się wydaje przynajmniej. Jeśli mówię źle, to widzowie poprawcie mnie w komentarzach. Lewym sierpowym mocno to zrobił. Właśnie podoba mi się to w tych leniwcach, że one robią często lewy sierpowy, to tak fajnie wygląda. Ona takiego zmienił. Na tego, którego chyba w poprzedniej bitwie, albo jeszcze poprzedniej zabiłem na hita. Choć chyba w poprzedniej. Nie trzeba zużywać tego silnego ataku raczej. Ajajaj, jednak trzeba było zużyć. A mogłem tego uniknąć. Wiecie, widzowie. Teraz to wystarczy ten atak. Na stówę. Proszę, wystarczy, wystarczy. Jest! 691. I na niego trzeba dać ten najsilniejszy, najprzepotworniejszy atak. Straszna banda anurognatów, która leci komuś w twarz. Już się zbierają. Widzicie, jak na górze są anurognaty? Zleciały się wszystkie. Znaczy zleciały. Tylko tyle? O nie. Słabo. Ten atak nie poszedł po mojej myśli. Muszę przyznać. Trzeba go walnąć. Trochę słabo mi idzie nawet w tej bitwie. Tak normalnie to już bym go pokonał. Anurognaty są coraz bardziej osłabione, no nie. A teraz nam jeszcze walną potężnie. I razem licząc życie naszych anurognatów to jest tylko 492. Na hita, prawie wszystkich. Dobra, uleczyliśmy się naprawdę mocno. Leci banda anurognatów, starczy czy nie? No nie. Czy to było unik? Czy to był unik? Proszę mi powiedzieć, że to nie był unik. No nie. Ajajaj, tylko 91. A on nam potężnego Cios. Potężny cios zadał. Ale my mu też dorównujemy. Błagam, nie rób twoich uników. Błagam, delfinie. Jeśli teraz zrobisz unik, to ja będę na ciebie zły. Ty Elmotel jeden. Dlaczego ja gadam do Elmotelu? Proszę mi powiedzieć. <laughs> Może się uda tym razem. No nie, wziął unik. Błagam, oby się tym razem udało, przynajmniej trochę. Tylko dwa nosorożce zaatakowały, ale uniknął. Wielkie zero. Typowo. Może teraz się uda. Nie. Przynajmniej my zrobiliśmy częściowy unik. Ta bitwa zdecydowanie nie idzie po mojej myśli. Choć wreszcie mi się udało. Dlaczego gdy powiedziałem, że mi się nie udaje, to nagle się udało? Dobra, jest ta paczka. To jest już koniec tego odcinka. Otworzymy jeszcze tylko tą paczkę, co w niej będzie. Okej, taki, taki. I to koniec. No to pa, widzowie.